Witamy serdecznie zaproszonych gości, pana dyrektora, grono pedagogiczne oraz was, drogie koleżanki i koledzy.
Na dzisiejszym spotkaniu postaramy się dokonać wyboru Miss Obrotówki, czyli Miss Brył Obrotowych.
Po długotrwałych kwalifikacjach do ścisłego finału zakwalifikowały się trzy bryły.
Te trzy kandydatki będą walczyły o tytuł Miss Szkoły.
Nasze bryły odpowiadać będą na pytania, pokażą się w strojach dziennych, a w ostatnim wejściu będziemy mogli zobaczyć je całkowicie rozebrane.
Zapraszamy na scenę gwiazdy dzisiejszej uroczystości.
Kandydatka z numerem jeden to przedstawicielka rodziny Walców, piękna walcówka.
Oto wymiary walcówki. Promień podstawy piętnaście centymetrów, a wysokość czterdzieści centymetrów.
Kandydatka z numerem dwa to przepiękna Stożkówna, przedstawicielka rodziny Stożków.
Panna Stożkówna ma nienaganne wymiary. Promień podstawy czterdzieści centymetrów, wysokość pięćdziesiąt centymetrów, a tworząca około pięćdziesiąt cztery centymetry.
Kandydatka z numerem trzy to Kulka, przedstawicielka rodziny Kul.
Mimo okrągłych kształtów, nasza kulka przeszła zwycięsko przez wszystkie eliminacje. Pokonała inne kule i w taki oto sposób znalazła się dzisiaj razem z nami.
Wymiary kulki to promień dwadzieścia pięć centymetrów i więcej wymiarów kula nie posiada. Aby wybrać bryłę najpiękniejszą, najbardziej inteligentną i najsympatyczniejszą, jurorzy przygotowali do kandydatek pytania. W skład jury wchodzą Elżbieta Zapędowska i Edyta Górniak.
Pytanie pierwsze. Skąd pochodzą wasze rodziny? O odpowiedź proszę kandydatkę z numerem jeden.
Moi pra, pra, pradziadkowie to prostokąty. Zanim powstała rodzina walców, ktoś musiał wprawić je w ruch. Prostokąty zaczęły obracać się dookoła jednego z boków i tak powstały walce. Niektóre obracały się dookoła osi symetrii i tak powstały walce chudzielce.
A teraz o wyjaśnienie swojego pochodzenia poproszę kandydatkę z numerem drugim.
Moi przodkowie to trójkąty. Nie udało się ustalić, czy są to trójkąty prostokątne, czy równoramienne. Jeśli były to trójkąty prostokątne, to obracały się dookoła jednej z przyprostokątnych. A jeżeli równoramienne, to dookoła osi symetrii, to znaczy prostej zawierającej wysokość. Z tych obrotów powstały wszystkie stożki.
A co na temat swoich przodków powie kandydatka z numerem trzy.
My, kule, nie mamy żadnych wątpliwości. Naszymi przodkami są na sto procent koła. Koło, obracając się dookoła średnicy, i to jakiejkolwiek, utworzy kulę. Im większe koła, tym większe kule. Małe kółeczka, maleńkie kulki.
Podziękujmy naszym miskom za wyczerpujące odpowiedzi.
Jak liczne są wasze rodziny? Gdzie można spotkać waszych krewnych? O odpowiedź prosimy piękność z rodziny walców.
Moja rodzina cieszy się ogromną popularnością w świecie kobiet, a dokładniej w kuchni. Większość naczyń kuchennych to moja dalsza lub bliższa rodzina. Są tam garnki, kubki, słoiki. Panowie też mają z nami do czynienia. W każdym garażu znajdziemy rurki, rureczki i rury.
Panno Stożkówno, gdzie można spotkać pani krewnych?
Najwięcej moich kuzynów i krewnych przesiaduje w barach i restauracjach. Niestety, często goszczą też na przyjęciach. Chodzi mi o kielichy, kieliszki i kieliszeczki. Ale występujemy również w bajkach. Każda wróżka ma czapeczkę z rodziny Stożków.
O odpowiedź na to samo pytanie poproszę kuleczkę, panienkę z numerem trzecim.
Kochają się we mnie wszyscy chłopcy od najmłodszych lat. Moja rodzina króluje na boiskach piłkarskich, gdzie ugania się za mną dwudziestu dwóch super chłopaków, a pozostali mężczyźni nie mogą oderwać oczu od telewizorów. Deszczyk to też maleńkie kulki.
Panie i panowie, prosimy teraz nasze kandydatki o całkowite rozebranie się, przejście po raz ostatni po scenie i piękny ukłon.
Pani Kulko, dlaczego się pani nie rozebrała?
Ja się nie dam rozpłaszczyć i to za żadne pieniądze. Do widzenia.
Nie pozostaje nam więc nic innego, jak tylko przerwać i zakończyć wybory.
Niestety, z przykrością stwierdzamy, że nie udało nam się dokonać wyboru mistrz szkoły Obrotówki. Ale mamy nadzieję, że Państwo dobrze się bawiliście.
Mamy jeszcze jedną niespodziankę. Nasze micki przygotowały piosenkę, którą teraz zaprezentują. Zapraszamy do wysłuchania.
Pierwszy powstał ruch, potem były bryły, zaczęliśmy je obracać, no i tak się rozkręciły, wirowały wciąż, po zeszytach gnały, nie chciały się zatrzymać, bo inne cele miały, świat już zmienia się. Bryłek są miliony, wszędzie spotkasz je, ich budowy, siatki, wzory i nieważne czy walec czy padalec, jeśli bardzo chcesz, może być to nawet palec. To nie jest moja sprawa, ja jestem bryła żwawa, bo stoję tutaj z wami i nie jesteście sami. Kula toczy się na boisku w szkole, chłopcy bawią się wspaniale i strzelają ciągle gole, walec pole twe wyrównuje śmiało, żeby zboże lepiej rosło, no i ładnie wyglądało, świat już zmienia się. Bryłek są miliony, wszędzie spotkasz je, ich budowy, siatki, wzory i nieważne czy duża, czy też mała, wąska czy szeroka, będzie ładnie wyglądała. To nie jest moja sprawa, ja jestem bryła żwawa, bo stoję tutaj z wami i nie jesteście sami.
Dziękujemy za wspólną zabawę.
Do zobaczenia za rok.
Moi drodzy, ja co prawda lubiłem matematykę, nie miałem nigdy większych kłopotów, jeśli chodzi o matematykę, ale po dzisiejszej lekcji, gdybym tak wcześniej wiedział, że, że można to w taki sposób matematykę przedstawić, no to może bym skończył studia matematyczne, tak sobie myślę. Ale tak na poważnie, to więc e, uczniowie klas pierwszych, to do was e, kieruję te słowa. Wasze starsze koleżanki, starsi koledzy e, w ramach projektu, w ramach projektu, projekt edukacyjny jest e, obowiązkowy do wykonania przez uczniów gimnazjum. Wykonały właśnie takie przedstawienie, sami zresztą byliście tego świadkami, Miss Obrotówki, tak? I, i wy już możecie po prostu y, to śledzić, może przez wakacje, może też coś takiego wymyślicie, że, że chcecie w jakimś tam projekcie uczestniczyć, znaczy musicie uczestniczyć i, i coś podobnego, czy, czy coś innego tam będziecie robić. Y, jeszcze jedno zdanie. Chciałbym tutaj no, podziękować uczennicom klasy drugiej, klas drugiej. Widziałem tam jeszcze ucznia klasy trzeciej B. Widocznie stara się tutaj, żeby mieć <laughs> wyższe zachowanie, tak się domyślam. Myślę, że to nie jest ostatni projekt, bo z tego co wiem, to już klasy drugie szykują projekt w piątek. I zrobimy to też w taki sam sposób, żebyście wszyscy mogli to obejrzeć. Ja myślę, że, że warto poświęcić kilka chwil. A patrząc na te nasze miski, to może za rok spróbujemy zrobić wybory mis, mis gimnazjum, no bo, bo tak wspaniale wyglądacie. Także...